Na razie to wygląda tak. Tu się ładuje. Tu na razie mamy jeszcze tak, pakujemy. Pod podłogę już wrzucone. Hak zamontowany. Wieszak. Rowery. I tak na razie. Dobra, skończyło się ładować. Mamy. No dobra, to jedziemy w drogę. Jeszcze 25 km do Kutna. Z rowerami się ciężko jedzie. Takie zużycie. I odcinkowy pomiar prędkości. Drugi. Zbliżamy się do skrzyżowania za dwójką Stryków.
Port Radomsko. Zobaczymy, ile wystartuje. 20% baterii. O. Zwolnię teraz do 120. Zobaczymy, jak będzie. Ostrawa. Na tych wybrzuszeniach na Śląsku to myślałem, że rowery pogubię. Trzeba sprawdzić. Tam to chyba nawet 70 nie jechałem. No, wszystko w porządku. Dobra. Dobra, zaraz jedziemy dalej. Mamy 250 km. 50 kW powinno starczyć. Zobaczymy. 25 km do Wiednia. Mała drzemka i dalej. Wiedeń udało się spokojnie przejechać. 46% nawet jeszcze zostało. O! Tu jest zawsze spokój i cisza. Można zjeść śniadanie. 20 minut i jedziemy dalej. Maribor. Jak wystartuje? O, 33%. 25 minut jedziemy dalej.
O, znowu zwrót.
Ilirska Bistryca. I tym razem na słoweńskiej autostradzie musieliśmy spędzić 1,5 godziny w korku. To było ostatnie ładowanie. Chorwacja.
No nie kojarzę tego bramki.
Dlatego ja też sobie zrobiłam. Już zrobiłam online. Nie to ale ładnie.
To jest ten zjazd.
Ten, którym chciałeś jechać.
Nie chciałem, tam drugi zjazd. Ten widok to jest coś pięknego.
Który nie widać. Co?
Jedziemy z Rijeki trasą widokową. I takie widoczki. Ale piękne. Widoczki piękne. Ale spóźniliśmy się na prom. I musieliśmy czekać. Godzinę. Jest nasza wyspa. Bez roślinności. Pag. No fajnie. Może się podobać. Trochę jechaliśmy. Jeszcze 10 km. I na miejscu. Dzień pierwszy. Wita nas taką pogodą. Niebo zachmurzone, ale ciepło. Co do trasy, to najgorsze odcinki to były śląski odcinek A1 z garbami, gdzie tam nawet 70 km na godzinę jechałem, może nawet nie, żeby rowerów nie pogubić. No i autostrada słoweńska, gdzie były korki, gdzie nam 2 godziny przytrzymało. Sprawdzałem koszty w Polsce i w Czechach. 50 kW kosztuje ponad 100 zł, A w Austrii i w Słowenii 50 kW kosztuje 83 zł. Coś dziwnego. Na 1460 km zużyliśmy 264 kWh, co zrobiło nam rachunek około 488 zł. Teraz idziemy na miasto. Do zobaczenia. Cześć.